Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale, a dzisiaj będzie to vlog z wjazdu do Warszawy. Intro! Kupiliśmy sobie zdrapeczki, jak zawsze na wyjeździe i słuchajcie, drapiemy. To jest różowy diament, ja mam numer 27 i zobaczymy, czy będą szczęśliwe. Strasznie lipnie się to zdziera. Mamy 28, 20,
Akurat jesteśmy na szamanku.
36, czekajcie. Muszę sobie zmienić monetę, bo coś... I dwójka. Dobra.
Na szamanku w Pasibusie. Czekamy na burgerki.
Musisz głośniej, bo nie będziecie słuchać.
Słychać, słychać.
I mamy tak. 18.
Coś ci kiepsko idzie, coś się zdrapuje tak dziadowsko, nie?
No, dziwnie się zdrapuje właśnie.
Może taka farba.
Albo taka, albo ta.
Albo taka farba gruba.
Albo to jest takie dziwne. Na razie jest pusto. Pewnie nic nie wygram, bo po co? 32. Ciężko, ciężko idzie. 8, 21 i ostatnie trzy szanse. Mamy czwórkę. I ostatnia szansa to słuchajcie. Niestety ja przegrałam.
Kontrolnie.
Co kontrolnie?
Kontrolnie.
Kontrolę?
G.
G, S.
G S.
Różne. Teraz zobaczymy. Może chłop wydrapie lepiej.
Chłop.
Chłop.
Będzie mu widać moje brzydkie paznokcie.
Czekaj.
Dobrze się jedzie, co ty gadasz.
No to ja może siły nie mam.
Trzeba dociskać dobrze.
Ale musisz dobrze to pokazywać.
Dobrze, ja muszę, wiem, że ten,
Mamy liczby 31, 2, 11 i 13.
ale żebym nie trząchnął ci puszki, nie?
No bo stoicie na puszcze.
Napuszczę?
<laughs> Na puszcze. A dzisiaj mamy, słuchajcie, wyjazd taki bez bobasa. Mamy randkę <laughs> wyjazdową.
Świetnie.
Na razie mamy pusto.
No i chyba będzie lipa, proszę pani. Coś czuję. Cały czas się kręci.
No to tak zawsze jest. No i nic. Zdrap jeszcze. Nie ma nic, słuchajcie. Zero.
I dycha poszła się walić.
Więc teraz siedzimy, czekamy, a potem jedziemy do Twinkie Twinkie na zapasy świeczek i potem do Ikei, a potem już do domu.
Na Grzybowską. Chyba jeszcze czasu zostanie na stary rynek, zobaczymy. Może tym razem się uda się przejść.
No wątpię.
W Ikei też tam długo nie zajdzie, bo prawdopodobnie tą szafę weźmiemy.
Tak. Chcemy kupić szafę taką fajną, ona jest do łazienki, bo tam w środku był ten brudownik na rzeczy. Wiecie, no brudownik, no. Dwa brudowniki by były i by był taki ładny, zamknięty.
Będziesz mogła rzucać, jakąś rzucać jak do kosza, będziesz mogła ubraniami.
Tak. No, więc jak...
Jedna będzie dla nas, szafeczka, druga będzie dla Baśki.
Tak, jedna będzie dla nas właśnie, druga dla córki.
Rozdzieli się pranie po prostu.
Rozdzieli się. Byliśmy w Primarku, kupiliśmy coś dla córki, ja sobie kupiłam kulki, byliśmy w The Body Shopie i w Dealzie.
I dobrze.
A ty sobie nic nie kupiłeś?
Ja?
No.
Ja to nic nie potrzebuję.
No, więc teraz sobie siedzimy, czekamy, zjemy i idziemy dalej. Było nam, słuchajcie, jedzonko, ja mam klasika, chłop sobie wziął oniona i cheese'a, więc on ma dwa, ja mam jeden.
Znaczy, ciężko tam powiedzieć, skoro się łączy z jedną siecią zawsze.
I sobie będziemy siedzieli, jedli. Polecam wam w ogóle Pasibusa, bo jest najlepsze to są burgery. Właśnie byliśmy w Twinkle Candle i słuchajcie, tutaj wam pokazuję już, co kupiliśmy. Więc tak, kupiłam sobie, słuchajcie, wosk pumpkin, akurat na teraz, na jesień będę miała.
Dostawa dzisiaj była, bo myśleliśmy, że w ogóle ich nie będzie.
Dokładnie. I tak jechałem, tak mówię, kurczę, jak tego nie będzie, to... A specjalnie nie jechaliśmy do Warszawy tylko dlatego, że to jest Twinkle, bo tak to byśmy sobie do Łodzi pojechali. Ale tak, kupiłam sobie właśnie wosk, ten pumpkin. Kolejny wosk to jest In Love, bardzo ładny zapach. Dalej Lemon Cola, standardzik.
Standardowo.
I nowość jest Massimo. Powiem wam, że taki fajny, dosyć taki pieprzny zapach. Nie? Ale jest taki męski, ale nie jest taki bardzo mocny, jest taki wyważony akurat. No i jeszcze słuchajcie, jeżeli chodzi o pumpkin, no to kupiłam, czy chłop mi kupił dyfuzor.
Chłop.
No chłop mi kupił, słuchajcie, dyfuzor, a ja sobie kupiłam jeszcze pumpkin.
Małą świeczkę, więc akurat teraz mamy na jesień i potem tylko wystarczy przyjechać sobie w listopadzie i kupić sobie zapas na grudzień świeczek świątecznych. I wtedy dyfuzor też wezmę sobie świąteczny. A co? Więc już teraz mamy, słuchajcie, Twinkle zaliczony i teraz jedziemy do Ikei. Tam chcemy, no widzisz, co w sumie kupić tą szafkę, ale oczywiście pewnie coś też innego się kupi. Może jakieś świeczki kupię, chociaż mam zapas tych świeczek, także zobaczymy. Nie wiem. I potem zobaczymy, jak nam starczy czasu, to może jeszcze pójdziemy sobie na Stare Miasto, ale to zobaczymy, jak nam starczy czasu, ponieważ dzisiaj mam taki ograniczony czas, bo mama właśnie została z córką i no musimy być po prostu o pewnej porze w domu, także żeby babcię zwolnić już z obowiązku <laughs> siedzenia z dzieckiem. No. Coś chcesz dodać, kochanie moje? Nic? Czy ci się podoba zapach pumpkin? Ładnie ładnie będzie napachniało w mieszkanku?
Ładnie, ładnie. Będzie ładnie.
Jesiennie?
Tak jest.
No. Zawsze braliśmy, słuchajcie, ten dyfuzor Lemon Cola, ale mówię, no na jesień musi być właśnie ten pumpkin. I na grudzień sobie też postawimy świąteczny jakiś zapach. 1 grudnia tak postawimy, więc akurat będzie tak fajnie na cały miesiąc. Może nawet wtedy kupię może dwa dyfuzory, może jeden w listopadzie, jeden w grudniu, żeby miała na zapas, na pewno na cały grudzień. Pomyślę jeszcze nad tym. Do tego jeszcze mam czasu, a czasu. Jesteśmy już na miejscu, za nami jest Ikea, jak widzicie, ale na razie idziemy do świata dziecka i do Rossmanna. Oczywiście mój jak zawsze, zawsze musi coś sobie kupić w Rossmannie. I muszę latać po tych Rossmannach, bo promocje jakieś są. Ale potem idziemy tam do Ikei. I szafka jest już nasza. Idziemy dres. Jeszcze nie kupiona, ale już mamy tutaj na system. I na wózku jeszcze musimy, słuchajcie, wrócić się, bo nie ma kosza na pranie przecież w tym. Świetnie. Znowu trzeba na pół wracać. A to nasze zakupy. Takie małe, drobne. Jednak słuchajcie, są kosze w komplecie. Więc idziemy już do kasy. Byliśmy właśnie z Ikei. Kupiliśmy szafkę, którą tutaj widzicie. Jest troszeczkę między nami. On mi strasznie słońce świeci, bo stoimy centralnie pod słońcem. I załatwiliśmy, słuchajcie, już wszystko. Jest godzina 17.
Jeszcze musimy do tej cukierni podjechać.
Bo to jest gdzieś może na Starym Rynku?
Nie wiem, zaraz zobaczę. Bo słuchajcie, znalazłam taką dobrą cukiernię, Olczek i Syn. Nie wiem, czy o tej porze coś jeszcze tam będzie, od 17 do 19 czynne.
Powiedziałeś, że do 19 jest czynne, więc
No, zobaczymy. Podjedziemy i zobaczymy. Byliśmy w... tak.
załapiemy się na jakieś resztki może.
Może.
<laughs>
Oczywiście, będąc w Ikei, słuchajcie, kupiliśmy hot dogi. Gdzie ty hot dogi masz?
W pudełku leżą. Chcesz pokazać?
Nie. Nie chcę.
<laughs> Hot dogi wszędzie w każdej Ikei w Polsce wyglądają tak samo.
Nie chcę pokazać, tylko się pytam, gdzie je masz, czy nie na dachu zostały.
<laughs> Myślę, że każdy z twoich oglądających przynajmniej chociaż raz jadł hot doga z Ikei i to jest tradycja. Jak się jest w Ikei, to trzeba hot doga zjeść.
Ja wcześniej nie jadłam już hot dogów.
No bo nie wiedziałem, że to takie dobre jest. Po prostu.
Więc może też tutaj niektórzy nie jedzą.
Jak jedliście hot doga chociaż raz w Ikei, to kliknijcie like.
Łapkę w górę.
Łapka w górę, dobrze. Niech będzie, ja się nie znam. <laughs>
I teraz no, podjedziemy <coughs> do tej cukierni, a potem
No godzinkę na stary rynek i się zawijamy.
no, i będziemy jechać do domku, żeby też za późno nie być. Więc idziemy do tej cukierni, zobaczymy, co tam jest. Jak wam coś to pokażemy, co tam kupiliśmy. A potem pewnie pojedziemy na ten stare miasto. Chociaż trochę mi się nie chce, mnie już nogi bolą. Ale już dobra.
To trudno, że cię bolą.
A potem już prosto do domu, ku zachodowi <laughs> słońca.
Do Płockowia.
Tak, do Płockowia. A jak wrócimy do Płockowia, to mogę wam pokazać, co kupiliśmy w Ikei, w ogóle nasze zakupy. Także...
Niby przeszliśmy tylko po szafę. A zawsze z jakimiś pierdołami się wychodzi. Zawsze, nie? A tylko po szafę, a tylko po szafę. A tu świeczka, to, tamto, siamto.
A jeszcze musimy odebrać paczkę, bo mają paczkę w paczkomacie dla mnie. Byliśmy w cukierni. Proszę bardzo, tada, zobaczcie, jak ładnie zapakowane. Kupiliśmy sobie dwie kremówki. Ale zaszaleliśmy. Przyjechali z Płocka do Warszawy po kremówki. I ogólnie, co sądzisz o tej cukierence? Tak jak wlazłeś.
Spoko, całkiem przyjemnie. Myśleliśmy, że będzie bardzo mało tego, ale ciacha jest pod dostatkiem.
No, sporo było.
Nie znam się na cukierniach, jeżeli chodzi o ceny. U nas w Płocku są...
Ale nie widziałam na przykład tam takiego czegoś jak takie ciasto na kilogramy. Tylko były same ciasteczka.
Były na kilogramy.
Były?
48 kg było, były.
Ale ciasta?
Mhm.
Tak? To nie, to ja nie widziałam, ślepa jestem.
Było na kilogramy wszystko.
Wiem, że były pierniki, tam było 54 zł za kilogram. No poszaleli.
Jakieś takie różne pierdołki były. Lody też były.
No.
Swędziało mnie, bo tam limonkowe były. No ale co?
O Boże, ja tutaj się, słuchajcie, trzęsę, a ten jeszcze lody pierniczą. Chcę, no i musimy jechać na to stare miasto, mi się już nie chce.
Co, do domu chcesz wracać?
Mhm. Mnie nóżki już bolą.
No to z tego, że ci bolą.
No już mi jest zimno, będę ci chodziła i marudziła. Zimno mi, nogi mnie bolą, coś tam.
No szkoda.
A ty powiesz, marudo ty. I jednak, słuchajcie, namówił mnie. Przyjechaliśmy na Stare Miasto, więc to czemu wam ponagrywam, pokażę wam co tam, jak tam na Starym Mieście. Trochę pochodzimy, dosłownie godzinę i spadamy. Więc o 7 jak wejdziemy, powinniśmy być 20 chwilkę po, także będzie git. No, więc idziemy, pochodzimy. Mówię, tak nogi bolą, ale mówię, dobra, mówię, chodź, już pojedziemy. I potem przejdziemy sobie tutaj w grudniu z córką. No, więc lecimy! Dobra, kochani, tutaj wam pokażę, co kupiliśmy, będąc w Warszawie. I zacznijmy może najpierw od Twinkle Candle, bo tego jest najmniej, a potem przejdziemy sobie do Primarka, do Ikei i do The Body Shopu. Więc tak, w Twinkle Candle kupiłam dyfuzor o zapachu pumpkin na jesień, a dyfuzor wygląda, słuchajcie, tak, bo już postawiłam go. O, zobaczcie. Tak wygląda dyfuzor. Ma patyczki. Przepiękną ma taką kartkę pumpkin. No i będzie tak wyglądał sobie na szafie. O, zobacz, tutaj pokażę, jestem w pokoju u Basi. I on tak się prezentuje, ładnie to wygląda. Dobra, więc mamy dyfuzor. On kosztował, słuchajcie, dyfuzory są jeszcze w miarę, bo kosztują 69 zł. I do tego jeszcze kupiłam Cztery woski. Oczywiście lemon cola. Jeden wosk kosztuje tam 29 zł, więc mam lemon colę, standardzik, pumpkin do kompletu z dyfuzorem. Tutaj mamy Massimo nowy męski zapach, ale nie jest taki bardzo mocny, jest dosyć taki wyważony. No i In Love, bo akurat mi się kończył, więc lubię ten zapach. Także z tej strony pozdrawiam moją przyjaciółkę Wiolę, która też lubi ten zapach. I słuchajcie, kupiłam jeszcze świeczkę. Dyfuzor to oczywiście wiecie, że kupił mi mój chłopak. A tutaj mamy świeczkę Pumpkin. Też do kompletu z dyfuzorem i z woskiem. I to wygląda tak. Świeczka kosztowała w tej samej cenie co dyfuzor. Ona jest mała, 69 zł kosztuje. No i tak wygląda świeczuszka. Też bardzo fajnie, podoba mi się takie ciemne szkło ze złotym napisem Pumpkin. No i pięknie to wygląda. Tak samo pudełko mamy brązowe ze złotym. I to jest tyle zakupów z Twinkle. <laughs> Zaraz jak pojedziemy, może uda nam się w listopadzie jeszcze pojechać, albo w grudniu na początku, to kupię sobie, słuchajcie, dyfuzor, wosk i świeczkę taką świąteczną i zobaczymy. I teraz przechodzimy, słuchajcie, już tutaj do... Najpierw mam, słuchajcie, rzecz tak. Mam tutaj rzecz jedną z Pepco dla córki. To jest, słuchajcie, z Pepco kupiliśmy taką bluzeczkę. O. Na 86 już, słuchajcie, dziewczyny nosi rozmiar 86. No i kupiłam taką zwykłą bluzkę na długi rękaw, tutaj ma taką falbankę, z tyłu widzicie ma taką łezkę, jest zapinana na taki guziczek mały. <laughs> No i jest z dzwoneczkiem Tinkerbell, więc tak wygląda ta bluzeczka. Ona jest mocniej różowa niż tutaj wam pokazuje się. Dalej. A, i to tyle. W Primarku, słuchajcie, kupiliśmy dla niej taki fajny komplet dresowy, zobaczcie. Myszka mini, tu mamy bluzę, a tu mamy spodnie takie dresowe z taką właśnie myszką mini. Zobacz, jak to fajnie wygląda. I za ten komplecik, słuchajcie, daliśmy chyba ile? 34 zł, więc mówię, spoko. Kupiliśmy, słuchajcie, to właśnie w Primarku. I ja w Primarku sobie, słuchajcie, kupiłam taki jeden komplecik. Wydaje mi się, że to nie jest nic drożnego, jak wam pokażę, po prostu biustonosz i bieliznę po prostu. I za ten komplecik, czyli biustonosz z majteczkami, dałam 26 zł. I jeszcze kupiłam sobie taki zwykły, biały staniczek i tu ma takie te zapięcie przezroczyste. Tak samo i ten też ma takie ciasteczkowe. I ten biały kosztował mnie, słuchajcie, gdzie tu jest cena?
Ten biały mnie kosztował 13 zł, a mi właśnie brakowało takiego zwykłego białego. I w Primarku to tyle. <laughs> Tyle zakupów w Primarkowym. Kupiłam w Rossmannie sobie taką zwykłą opaskę z takimi o uszami, bo mam niby opaskę, ale jak ją zakładam, to mi w ogóle spada z głowy, więc kupiłam taką zwykłą. Ona jest zrobiona z zamszu. Nie, z weluru, przepraszam, z weluru, <laughs> więc taka zamszowo-welurowa. No i jeszcze zostały nam z The Body Shopu zakupy z Ikei. Więc The Body Shopie sobie, słuchajcie, kupiłam taką maskę z węgla himalajskiego i ona jest super fajnie oczyszczająca. Ja ją Wam polecałam w ulubieńcach, więc tutaj będziecie mieć anotację do ulubieńców i ona jest super. Teraz była w promce, bo tak ona kosztuje 100 zł i teraz kupiłam ją za 60 zł, więc to jest i tak super promka, bo zawsze była ta maska za jakieś 80 zł, a ja kupiłam, słuchajcie, sobie za 60, o. W The Body Shopie jeszcze kupiłam sobie żel Pumpkin, Vanilla Pumpkin. Typowo jesienny zapach, będzie na jesień i na zimę, fajny, no taki ciężkawy zapach. I jeszcze miałam jeden żel malinowy, Fresh Raspberry, tutaj wam dam zdjęcie, ale dostała go moja mama. I jeszcze kupiłam sobie, słuchajcie, masło Shea. Też taki na jesień, na zimę zapach. I takie mamy zakupy z The Body Shopu. W Rossmannie sobie, słuchajcie, kupiłam taką małą ściereczkę z Wiledy do Active Fibre do okien, więc zobaczymy, przetestujemy, jak będę myła okna. A muszę umyć tak na dniach, bo już no dawno nie myły, <laughs> dawno nie myte były, także umyjemy sobie je niedługo i zobaczymy. Jak mi się sprawi, to będzie w jakichś tam, wiecie, ulubieńcach, czy coś tam wam wspomnę od któregoś tam dnia. Dwie kuleczki. Jedna wygląda taka złota z takim niebieskim, ona była za 6 zł, a druga jest taka syrenkowata. Coś wam może pokażę, jakoś mi się uda. Czekajcie, o, tak mi się na spodniach uda pokazać. Gdzie ona ma taki brokacik w sobie i jest taka syrenkowata. Zobaczcie, jak ona jest przepiękna. Też 6 zł kosztowała, a ja uwielbiam kulki, także no, to jeszcze w Primarku sobie kupiłam. I teraz już tak, kupiłam podgrzewacze 100 sztuk. I te podgrzewacze były za 13 zł. Więc spoko cena, powiem wam, że dzisiaj ostatnio w Auchan kupowałam i też były tyle za tyle, więc mamy tea lighty. Kupiłam taką dechę, już jedną mieliśmy, taką zwykłą białą plastikową, ale tą dechę nie wiem, za ile ona kosztowała, więc jak znajdę, to wam dam, tutaj napiszę wam, ile kosztowała ona, tutaj właśnie w tym rogu. I wam napiszę, bo to chyba płacił mój chłop.
Dalej kupiłam sobie takie świąteczne <laughs> rzeczy już. Świąteczne sobie kupiłam foremki do muffinek. Będę na przykład robiła jakieś tam muffinki, no to sobie mam takie świąteczne, jak to się nazywa, papiloty, tak? Czy co? Nie no, foremki do muffinek po prostu, nie? Chyba tak. No to one kosztowały mnie, słuchajcie, 5 zł. Nie. Nie. Tak, 4,99, 5 zł. Kupiliśmy dla córki talerze. My mamy z tej serii Kalas miseczki, sztućce, teraz ma talerze. Zobacz, tutaj mamy ile? 2, 4, 6 takich talerzy i one są za 5 zł. Do tego jeszcze mam takie same miseczki. One też były za piątkę, też było 6 sztuk. I sztućce też chyba były za piątkę albo za dyszkę i po prostu były zarąbiste. Tu wam dam zdjęcie tych misek, a tu wam dam zdjęcie tych sztućcy. I one są super. I do tego są jeszcze kubeczki. Tutaj macie zdjęcie kubeczek, także jeżeli szukacie jakichś fajnych sztućców dla swoich dzieci i rzeczy, takie właśnie miski, talerze, sztućce, kubki, to wam polecam z Ikei tą serię Kalas. Dwie takie świeczki, ale dostałam jedną moja mama. I ta świeczka była, jak widzicie, z promocji za 9 zł. I ona, wiecie, jak się pięknie pachnie, to jest po prostu taki jakiś taki wiosenny zapach. Jakieś takie perfumy, no zarąbisty jest ten zapach. <laughs> Także zobaczymy, jak będzie się unosił w powietrzu. On się tak nazywał, no. Dobra, nie będę czytała. <laughs> Takie. I nie będę wyciągała wszystkiego, ale kupiliśmy sobie takie 6 takich kieliszek do wódeczki. Za złotówkę, więc wiecie, żebyśmy mieli, no to mamy takie, o Jezu, kieliszki do wódeczki. 6 sztuk kupiliśmy sobie. No i to wszystkie zakupy, jak widzicie, trochę tego było. Jeżeli Wam się oczywiście filmik spodobał, to pamiętajcie, aby dawać łapeczki w górę. Subskrybujcie, oczywiście komentujcie, a my się widzimy już w kolejnych filmach, które nie pojawią się już niedługo na moim kanale. Wracam do Was, także jak będę miała tylko dzień wolny, nagram dla Was jakieś filmy na zapas. I pamiętajcie, filmy pojawiają się we wtorki i soboty. Godziny nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jeżeli chcecie jakąkolwiek godzinę, jeżeli nie, to po prostu postaram się tak, żeby były one po prostu z rana. Także pamiętajcie, wtorki i soboty mamy film na kanale. I do zobaczenia, kochani, w kolejnych filmach. Bye!